Witajcie w moim pierwszym odcinku Gotuj z Szymonem! I to prawdopodobnie ostatni, bo nie chcę się nagrywać o y, następnych odcinków. Ale nieważne, przejdźmy dalej. Dzisiaj zrobimy tosty z masłem i z dżemem. A oto składniki. Chlebek, masło i dżem. Najpierw położymy tutaj deskę, a na nim chlebek i kroimy chlebka na pół. Potem wkładamy chlebek do tostera. I trzeba poszukać, poczekać co najmniej pięć minut. Nieważne. Tosty już są gotowe. No i ostrożnie położymy na talerz. Potem nakładamy masło. Później nakładamy ten oto dżemik. Ojeny. Ostrożny. Jestem. Jaki ostrożny jestem. Smacznego!
Dobre. Daj lajka, no i subika oczywiście, bo lecimy po sto subskrypcji.